To szybko skończyło. Także, że jeżeli uważacie Państwo, że to jest takie proste, że można pojechać i to załatwić, to ja chętnie z Państwem pojadę i będę siedział, się nie będę odzywał. To od gadania nie przybędzie. No.
Pan radny Cak, proszę, bo już tak ręka tam swędzi.
Już tak na koniec może akurat w jednej kwestii mogę z panem starostą się zgodzić. Miałem różne zdania, ale w tym, że to jest już kiełbasa przedwyborcza, w tym się zgadzam. Budżet się planuje raz na rok. I to trzeba brać pod uwagę. Budżet nie jest z gumy, nie można z niego robić sieczki. Musimy zrezygnować z jakiegoś własnego zadania. To jest powiedziane, że nie, musimy te pieniądze dać. To nie wchodzi w rachubę. Ja przeżyłem już 4 burmistrzów, jestem czwartą kadencję. Było już tak źle, że z obecnym burmistrzem, przewodniczącym rady, ja byłem zastępcą, byliśmy w Bogatyni, byliśmy w Jeleniej Górze, przywieźliśmy papiery, na podstawie których można przejąć służbę zdrowia, jeśli ona by miała upaść. Ośrodek zdrowia, naszą służbę zdrowia. Ale wtedy była pani przewodnicząca doktor Jeleń, na to się nie zgodziła, bo straciłaby albo tam posadę, albo tu nie byłaby przewodniczącą, bo tak nie mogło być. Poświęciliśmy swój czas. Ja z własnymi dziećmi woziłem posiłki do tego. Przed świętami wyciągnąłem tutaj 200 zł, mówię, kto dołoży. Jeden Zygmunt Bożyński dołożył, nikt więcej nie dołożył. Staraliśmy się jak nie tego. Wiątek dał 500 kilo mąki, drugi dał tonę ziemniaków. Woziliśmy do szpitala, ratowaliśmy do końca ten szpital. Nie można nic zarzucić, ja przez to osiwiałem też. Ja na tej sali tu widziałem trumnę, widziałem taczkę, to był horror, to było 300 osób. Każdy chciał siedzieć, każdy chciał pić. I ciągle było źle, każdy prezes kolejny mówił, że coś musi zbilansować, musi być dobrze. No a jest zawsze źle. Ale takim właśnie sposobem jak teraz tu możemy się dogadać wspólnie. Musimy dać te pieniądze, bo ten szpital w Wołowie musi być. To nie wchodzi w rachubę. Skąd je weźmiemy, ale musimy dać. Bo to jest kiełbasa przedwyborcza. Jednemu klaszczą, drugiemu nie klaszczą. Później będą artykuły w gazecie, o ten sobie kampanię zrobił, nie. Szpital musi być, zwłaszcza dla tych starszych ludzi. Ja sobie nie wyobrażam, stoją na rondzie na okazję na brzegu dolnego. Kiedyś tu burmistrz Krochmal mówił, że szpital w Wołowie jest niepotrzebny, bo szpitale wrocławskie na nas czekają. Czym dowieziemy? Dwoma karetkami zależowymi? No teraz troszkę są lepsze, ale w tamtym czasem nie było. Była tragedia, tu było 300 ludzi. Taczka tu na burmistrza, biało-czerwona flaga na tym. Trumna na ramionach, ja byłem tam w starostwie prawie linczowany, wtedy był starostą Więcławski i Ochocki. Pani doktor Polowy zemdlała. Rzucono się na mnie, że jestem demagogiem, że jest populistą. Do czego dochodziło? No i teraz będziemy w tym samym miejscu, to nie o to chodzi, żeby tu się spotkali, drugi tu spędzić. My musimy się dogadać i pomóc, jeśli możemy. Dziękuję.
No o tym samym ciągle mówimy.
Wydaje mi się, że my nie mamy wyjścia. Nie uważam, że to jest kiełbasa wyborcza. Uważam, że to jest nasz obowiązek, święty obowiązek, żeby ten szpital utrzymać, bo sobie nie wyobrażam.
Tak to jest odbierane.
My jeszcze w sile wieku to sobie jakoś poradzimy z dojazdem do lekarza ewentualnie, ale my się też starzejemy i w którymś momencie możemy już nie mieć możliwości dojechania gdzieś. I ten szpital, no niestety on musi tu być, no musi być, musi nas leczyć, musi nas ratować.
Nie, nie uważam, że to jest kiełbasa wyborcza. To jest nasz obowiązek.
Ale były takie czasy, że ja własnym samochodem jeździłem po lekarza. Zmarł człowiek, żeby akt zgonu wypisać, zadzwonił do mnie, jeszcze jaki tam samochód. Czy to jest maluch, czy tego? No mówię, nie, troszkę lepszy, no, Skoda Octavia. No to może pan przyjechać po lekarza, żeby zgonu wypisać w nocy. Bo lekarz nie miał czym przyjechać.
Panie starosto, ja do pana <laughs> mam takie pytanie. No, nie jest to śmieszne, bo my się obracamy między ludźmi i proszę mi powiedzieć, odbierze pan ten telefon? Ja poczekam. Mhm. Niektórzy widzą taki scenariusz na przykład w reorganizacji naszej tej spółki, żeby oddzielić na przykład Wołów od Brzegu Dolnego. Co by pan powiedział na przykład na takie coś, na taki właśnie scenariusz?
Że to jest idiotyzm. Bo żaden szpital sam sobie nie da rady, że żaden szpital nie spełnia wszystkich funkcji, które są nam potrzebne i że mamy cztery podstawowe sprawy załatwione u nas, czyli mamy dwa takie główne szpitale, interne i chirurgię, i mamy ginekologię i rehabilitację. I mamy specjalistów tu i tu, i mamy dzienne usługi, i mamy laboratorium w jednym miejscu, i mamy ZOL w jednym miejscu. I ta spółka, jeżeli ma funkcjonować, to powinna rozszerzać zakres usług o różne działania komercyjne, a nie wymyślać, w jaki sposób tutaj to podjąć. Jeżeli pani uważa, że takie działania, jak kiedyś były pomysły, że na przykład oddzielić przychodnię od szpitala, nie, bo tu się bilansuje, a tu się nie bilansuje, to ten pomysł jest realizowany w tej chwili przez prywatne firmy, które właśnie podejmują się takich działań, które im się opłacają, a nie podejmują takich, co się nie opłacają i w konsekwencji wszyscy ci ludzie po godzinie 18, a może już niektórzy wcześniej, trafiają do naszych placówek, ponieważ im się już później nie opłaca przyjmować albo coś tam wymyślą. Więc ja po prostu uważam, że my powinniśmy jako dwie małe miejscowości, to ciągle chodzi o to, że nie można mieć jakiegoś takiego wrażenia, że 13 tysięcy mieszkańców to jest nie wiadomo jaka, że większe miasta nie mają szpitali, że ten układ, który tutaj funkcjonuje, czyli w dwóch obiektach, który może być z jednej strony trudnym, ale z drugiej strony jest zbawienny, bo wciąga wszystkie samorządy do współfinansowania i wszyscy wiedzą, że sobie jesteśmy potrzebni. Mamy oddziały alternatywne. No.
Ja jeszcze pytanie techniczne zupełnie. Czy zlecono już badanie bilansu przez biegłego? Czy wyłoniono już?
No nie, ja wysłałam do Państwa informację. Chcieliście audytora. Raz odbyło się spotkanie Rady Nadzorczej, na którym miał być wybrany z ofert, które zostały złożone. Od Państwa nikogo nie było. Pan przewodniczący Rady podjął decyzję, że bez Państwa nie będą podejmowali decyzji w tej kwestii, bo wy byliście tym podmiotem, który chciał tego audytu. I na tym sprawa stanęła, że ostatnio również pan Czułowski podniósł ten temat i powiedział, że Państwo musicie najpierw określić, ja przysłałam pismo do Państwa, że Państwo powinniście określić najpierw sposób finansowania tego audytu. Czy zlecicie go po prostu jako udziałowiec, bo poprzez przekazywanie nam pieniędzy stwierdził, że nie ma takiej możliwości, żebyśmy my zlecali, a Państwo będą płacić. Proszę, proszę.
Państwo z bliska siedzicie cichutko, nic się nie odzywacie. Może któraś z pań zabierze głos.
Dobrze. Na pewno nie jesteśmy takimi osobami, które tak mocno są związane finansowo i mają dużo do powiedzenia. Nasz udział jest bardzo minimalny. To prawda. Ale przysłuchując się tutaj tym wypowiedziom, ja na jedno chciałam zwrócić uwagę. Padły dość takie mocne zarzuty odnośnie prawidłowości zarządzania ekonomicznego, tak, czy jakoś inaczej, może ja to przekręciłam już w tej chwili, ale tak to chyba jest ten zarzut sformułowany do pani prezes. Zauważyłam jedno, że pani prezes pewnie się stara w tym ostatnim okresie, kiedy pragnie wystąpić o usługę ambulatoryjną, tak, i niedzielną, tak to chyba świąteczną, tak to się nazywa, poprzez to, że bardzo dużo zostało naprawione w tym temacie, tak? Zostały wyremontowane,
Jeszcze nie.
przystosowano te niedomagania, którym nie spełniał szpital.
Jeszcze nie, jesteśmy w trakcie remontu. Nie, nie, to nie jest, że szpital czegoś nie spełniał. Szpital spełniał wszystko. Zdarzył się incydent. Nie zarzucono nam, że w złych pomieszczeniach, że źli lekarze, że zły sprzęt. Nie. To, co spełniamy warunki, to my spełniamy, natomiast my chcemy je polepszyć i chcemy przystąpić do konkursu nowego.
Czyli źle zrozumiałam. Czyli co? Nie macie punktów, nie macie kontraktów przez Narodowy Fundusz podpisane tylko dlatego, że...
Mamy Kontra.
To co, on jest za mały, on jest za mało tak? Za mało opłacalne są te, jest za mało opłacalna ta punktacja?
Przepraszam bardzo, to panie nie były tutaj wcześniej. Ja u państwa pierwszy...
No dlatego nam jest bardzo trudno, tu zostaliśmy pewnie wywołani przez panią przewodniczącą. Chciałam w jakiś sposób zająć głos wśród naszej grupy. Być może brakuje nam wiedzy, która była prezentowana wcześniej i dlatego trudno jest odnieść się do pewnych spraw, nie znając tematu. No taka prawda. Ja tak to zrozumiałam, że jeżeli wystąpicie Państwo o usługę świąteczną, to trochę te finanse się jakby poprawią w tym szpitalu. Czyli źle zrozumiałam, więc widzicie, może lepiej trzeba milczeć niż błądzić.
Proszę Państwa, my otrzymaliśmy, dziękujemy za to zaproszenie, niemniej my nie byliśmy, przykro nam, że nie mogliśmy uczestniczyć w tutaj przedstawieniu przed panią prezes pewnych faktów, działań, co mieliśmy tu umieszczone w zaproszeniu na dzisiejsze spotkanie. Dokumenty finansowe podsumowujące 2013 rok i rachunek zysków i strat prognozowany na 2014 rok. My nie jesteśmy tak dokładnie w temacie. Te strzępki dyskusji, które tu słyszymy, jakiś obraz sobie my z tym wytworzymy, ale jeśli chodzi o konkretną rzecz, dokapitalizowanie spółki, więc to będzie tematem posiedzenia komisji i pracą, jest to temat prac radnych na poszczególnych posiedzeniach również budżetowej komisji i tak dalej. Niemniej prosiłabym panią prezes o uczestnictwo w Komisji Oświaty Zdrowia w gminie Wińsko celem przedstawienia tutaj, jeśli chodzi o straty, zyski i tak dalej, żebyśmy mogli w tym temacie pomóc. Niemniej ja w tej chwili, słuchając tu, uważam, że sprawy, które zauważalne są w resorcie lecznictwa, na uwadze mam szpital i tak dalej, więc jest to na pewno praca niesyzyfowa, bo to jest widoczne i pacjenci, którzy dojeżdżają, śmiem to powiedzieć z odpowiedzialnością, bo słyszę, to jest mi bardzo przyjemnie słyszeć, że są zadowoleni, jeśli chodzi o tutaj leczenie się w Wołowie, ewentualnie w Brzegu Dolnym. Ale sama estetyka to też Jest w tej chwili, dziękuję Państwu, jest naprawdę polepszona i jest przyjemnie słyszeć i wspólna praca, wspólne porozumienie w jednym celu, bo tak jak powiedzieliśmy, wszyscy w pewnej chwili będziemy potrzebowali tej pomocy. Ja na przykład osobiście taką pomoc otrzymałam może temu 5 lat w Izbie Przyjęć tutaj i dzięki temu jeszcze dzisiaj tu funkcjonuję. Więc proszę Państwa, to jest celem nasz wszystkich, dla wszystkich mieszkańców, żebyśmy mogli w miarę sprostać podstawowym wymogom, jeśli chodzi o zdrowie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Czy Państwo jeszcze chcecie zabrać głos? Nie widzę. W takim razie bardzo dziękuję Państwu, Panu staroście, Pani Prezes za przybycie, no i tutaj Panu burmistrzowi i Pani sekretarz. I mam nadzieję, że każdy jakąś refleksję po tym naszym dzisiejszym spotkaniu także będzie miał.